Cześć, siemanko, z tej strony radyjko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Komputronik Gaming. Moi drodzy, w ostatnim filmie pokazaliśmy Wam nasze wypasione studio streamerskie. I tak, pytaliście się w komentarzach cały czas, co to za wielkie komputery, co to za wielkie maszyny i potwory, które wiszą na naszych ścianach, na których streamujemy, na których pracujemy. I dlaczego jeden kosztuje dwadzieścia koła, a drugi ponad trzydzieści? Dlaczego nasze studio streamerskie jest wyposażone w takie maszyny i jakich osiągów możecie się spodziewać po najlepszej konfiguracji dostępnej na rynku, bo każdy z tych komputerów zawiera przynajmniej jeden procesor Intel Core i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset i kartę graficzną R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Ti. I czym na dobrą sprawę jest spowodowane to, że ta obudowa jest tak kosmiczna, niemalże tak wielka jak ja? A żebyście mogli sobie to w domu zobaczyć, to jest piętnastocalowy laptop. <laughs> I tak to musimy nosić we dwóch, bo i to tak ledwo, ledwo jesteśmy w stanie to we dwóch podnieść. Samemu nie dałbym rady. Zaczynamy. Żeby Was nie zanudzać takimi technologicznymi detalikami i minimalnymi różnicami w wynikach, ponieważ i w jednym, i w drugim znajdziemy niemalże identyczne procesory, jakże tylko odrobinę różniące się karty graficzne i ilości pamięci, to na szybko przechodząc przez ten tańszy, kosztujący nieco ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Podstawa M S I Z trzysta dziewięćdziesiąt McGodlike, czyli płyta w zasadzie top tier, jeżeli chodzi o M S I-a, na niej osadzony ośmiordzeniowy szesnastowątkowy niezastąpiony Intel Core i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset K F. Procesor jest chłodzony zestawem I O od Corsaira jedenaście pięć i. Do tego wszystkiego dorzucamy również od M S I-a niezwykłą i turbowydajną M S I Lightning Z R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Ti, która wygląda przekozacko, jest przeogromna. Jeżeli chodzi o wyniki, to totalnie niczego jej nie brakuje, no bo w sumie znowu to jest jedenastogigowa, najlepsza dostępna na rynku karta. Nie ma lepszej karty graficznej niż R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Ti. Jak na razie. Całość uzupełniona oczywiście magazynem danych. Wersja podstawowa zakłada jednoterowy dysk na M dwa i S S D K podpiętego również przez S A T O pojemności dwóch tera, czyli trzy tera jak na taki komputer to wiesz, tak tera na trzy, ale potem trochę więcej by się przydało, nie martwcie się. Specjalnie z tyłu jest szafka otwierana, w której możecie umieścić sześć dysków, więc na pewno tego miejsca Wam nie braknie, plus jeszcze piwnica do wykorzystania i dodatkowo jak będziecie chcieli jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej, no to sobie luzem po prostu nawrzucacie w obudowę, bo jest tak ogromna, że totalnie przyjmie każdą ilość pamięci.
Ale o obudowie mówiąc, to jest Corsair Obsidian tysiąc D, Big Tower, Big Mother...
Regular, everyday, normal mother.
To jest po prostu chyba największa obudowa, jaką miałem okazję do tej pory testować, z jaką w ogóle miałem okazję obcować tak na dobrą sprawę. I dlaczego właśnie ten komputer kosztuje nieco ponad dwadzieścia tysięcy, a ten z turbo zbliżoną konfiguracją kosztuje ponad trzydzieści sześć? A no różnic jest kilka. Jakby na przykład to, że ten komputer w całości bazuje na M S I-u, a ten w całości bazuje na Gigabyte Aorusie, więc tutaj mamy Z trzy dziewięć zero Extreme jako płytę główną, na niej procesor i o dziwo również jest to Intel Core i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset, tylko że K S, tu było K F. I skąd się bierze największa różnica w cenie? I nie mówimy tutaj tylko o Waterforce'owym GeForce R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Ti, który też jest chłodzony cieczą. Rzecz, która sprawia, że ten komputer mimo takich podzespołów i obciążenia, któremu jest poddawane na co dzień, jest w stanie pracować bardzo, bardzo cicho. Dwie ogromne chłodnice i dwadzieścia wentylatorów. I trzecia mała chłodnica. Skąd się bierze trzecia chłodnica? Ponieważ tu są dwa niezależne układy chłodzące i tak, tu są niezależne dwa komputery w środku. I jeden nie ma karty graficznej, zgadliście. Również Z trzy dziewięć zero w wersji Mini I T X mamy tutaj Intel Core i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset K z małym loopem do chłodzenia i małą chłodniczką z tyłu. Do tego trzydzieści dwa giga ramu i cztery K sześćdziesiąt Pro od Elgato, czyli nasz łącznik pomiędzy dwoma komputerami. Dzięki zastosowaniu takiej technologii i takiego układu jesteśmy w stanie sobie krótkim kablem H D M I po prostu spiąć jeden komputer z drugim i na głównej jednostce grać w najwyższych w zasadzie detalach, w praktycznie dowolną grę, jaką sobie tylko wyobrazicie, w cztery K, turbo, ray tracing, co tam chcecie i będziecie mieli w zasadzie te sześćdziesiąt klatek praktycznie gwarantowane, a do tego możecie to streamować. Bez żadnych strat. Całym streamingiem zajmuje się druga jednostka, drugi niezależny komputer. I wtedy podpinacie sobie to pod kolejny monitor i wy zyskujecie przelotowo obraz, który tak, jak podpowiada nam statystyka, cztery K sześćdziesiąt klatek. I to jest totalnie wystarczająco, bo sorry, ale nie wyobrażam sobie tytułu, który byśmy tutaj chcieli grać w cztery K sto czterdzieści cztery klatki, sto czterdzieści cztery herce. To jest totalnie jakaś abstrakcja, żeby grać w najnowszą grę. Nie mówię o Counter-Strike'u czy League of Legends. O! Aż się zapowietrzyłem, jak pomyślałem, że ktoś powie, no dobra, ale można przecież grać w League of Legends w cztery K. Kto gra w League of Legends w cztery K i po co? W Counter-Strike'a cztery K ludzie grają w tysiąc dwieście na siedemset dwadzieścia, żeby mieć cztery na trzy. sześćdziesiąt cztery giga ramu, tutaj mamy trzydzieści dwa giga ramu i tak, to są dwie zupełnie niezależne jednostki. Niezależne ze względu na to, że jedną włączamy tutaj z przodu, a drugą tutaj z tyłu. I jako że te główne jednostki w zasadzie niewiele się od siebie różnią, to jak na dobrą sprawę skupimy się na testach wynikowych, wypadkowych obu tych komputerów, do których już teraz Was zapraszam. No to jedziemy z częścią testową. Specjalnie dla Was nasze komputery sprawdziliśmy w aż dziewięciu tytułach. I dziękuję bardzo serdecznie wszystkim, którzy na naszej facebookowej grupie, jeżeli Cię tam nie ma, to link znajdziesz w opisie, wzięli udział w ankiecie przygotowanej przez Wojtka. Tak, dorzuciliśmy gry, które requestowaliście, pojawią się najnowsze Star Warsy, pojawi się Red Dead Redemption i wiele, wiele innych gierek, które to wy zdecydowaliście, że chcielibyście sprawdzić wydajność takiego komputera właśnie w nich. Ale teraz moment, na który czekałem od dawien dawna, słuchajcie, bo wreszcie mam najlepszy dostępny konsumencki procesor na rynku od Intela. Intel Core i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset K S. Check. Najlepsza dostępna na rynku karta graficzna Nvidia GeForce R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Ti. Tutaj akurat w wersji Aorus Waterforce, ale chodzi o same procesory graficzne. Top tier. Nie ma lepszych na rynku w tym momencie. Do tego dorzucamy sześćdziesiąt cztery giga ramu, więc pamięć totalnie tutaj nie jest problemem. Dorzucamy dysk na M dwa, więc znowu najszybsze możliwe transfery. Płyta Z trzy dziewięć zero Extreme, czyli też górna półka. Jakie wyniki w grach ma najlepsza dostępna konsumencka konfiguracja na rynku? Zanim jeszcze jednak przejdziemy do gier, no to największe wyzwanie to oczywiście schłodzenie tego komputera w takiej obudowie, zapewniając optymalną cyrkulację powietrza. Jak dobrze słuchaliście na początku, powiedziałem, że mamy tutaj dwie duże chłodnice. Jak na dobrą sprawę trochę Was oszukałem, bo to są dwie z przodu <laughs> ustawione e, pionowo, trzecia na, na górze i czwarta to jest mały lub. Chłodzi ona tak na dobrą sprawę tylko procesor z drugiej jednostki, z naszego drugiego komputera. Tu mamy ma- mały rezerwuar na dole i nieustannie jest ciecz cyrkulowana między chłodnicą, właśnie procesorem i rezerwuarem. Druga pętla to jest znacznie większe wyzwanie, ponieważ na początku stokowo ta obudowa przychodzi z ośmioma wentylatorami dziesiątkami z przodu. Stwierdziliśmy, że jak już mamy chłodnicę i to są tylko dziesiątki, to fajnie by było dorzucić drugi rząd, więc dlaczego nie? <laughs> Jednym dosłownie ruchem mamy szesnaście wentylatorów, dbających o utrzymanie najniższej możliwie temperatury wewnątrz urządzenia. Na to wszystko jeszcze jedna chłodnica na górze i tak w pętli jest zachowane, że mamy jeden układ, który ma być schłodzony, chłodnicę, znowu układ, który ma być schłodzony i znowu chłodnicę, więc nie mamy żadnych problemów z utrzymaniem niskich temperatur, bo wierzcie lub nie, ale nawet przy największym obciążeniu tego komputera nie zdarzyło mu się przekroczyć pięćdziesięciu kilku stopni na procesorze, co jest moim zdaniem fenomenalnym wynikiem przy obciążeniu i dziewięć taktującej przynajmniej te pięć gigaherców. Nie, dla mnie to jest, dla mnie to jest totalny kozak. czterdzieści pięćdziesiąt stopni, okej, okej. Więc zaczynamy nasze testy i tak nie mogliśmy również odrzucić całkowicie z procedury testowej pozostałych tytułów, które również są dość popularne. Otóż jeżeli chodzi o Fortnite'a, w sezonie drugim udało nam się średnio osiągnąć dziewięćdziesiąt osiem klatek na sekundę. dziewięćdziesiąt osiem klatek na sekundę przy ustawieniu rozdzielczości cztery K i wszystkie, absolutnie wszystkie pozostałe suwaczki przesunięte na epickie, więc mamy maksymalną grafę i niespełna sto klatek na sekundę. Przy czym ani razu nie spadło to poniżej sześćdziesięciu, bo jeden procent low to sześćdziesiąt osiem. Jeżeli szukacie maszyny do grania e-sportowego, no to tak, ten potwór spełni totalnie wasze wszystkie wymagania, plus będziecie w stanie bez problemu streamować z najwyższą jakością, bo cały czas mówimy o głównej jednostce, tej drugiej jeszcze nawet nie dotknęliśmy. Po obniżeniu rozdziałki z cztery K do Full H D i zejściu na typowe ustawienia, czyli wyłączamy cienie, jakieś dodatkowe przetwarzania, Mamy trzysta pięćdziesiąt dziewięć średnich F P S-ów. Jeżeli chodzi zaś o spadki, to jeden procent low to tylko sto osiemdziesiąt F P S-ów albo aż, więc jeżeli macie sto czterdzieści cztery herce, monitor w rozdzielczości Full H D, w stu procentach wykorzystacie. Płynnie przeskakując, idziemy na Counter-Strike'a. I jeżeli wśród Was znajdzie się jakiś zwyrol, który gra w Counter-Strike'a na maksymalnych ustawieniach, w rozdzielczości... <laughs> Nawet nie mogę tego powiedzieć, słuchaj, ja bym chciał to powiedzieć, ale nie znam osobiście nikogo, kto <laughs> grałby w cztery K w Counter-Strike'a. cztery K na maksymalnie graficznych ustawieniach, dwieście siedemdziesiąt sześć F P S-ów średnio. Więc tak dobijacie do kapa, który jest ustawiony przez grę. Oczywiście na potrzeby testów go znieśliśmy, ale tak pod trzysta F P S-ów podchodzicie. Przy czym niestety dropy są również okazałe, bo zdarzało się spadać aż do stu dwunastu, ale to jest znowu jeden procent wartości. Zaś jeżeli zejdziemy do rozdziałki tylko Full H D, wiem, że spora część z Was gra nawet na cztery na trzy wciąż, zmieniając poniżej Full H D, F P S-y nie spadają na Full H D na niskich ustawieniach poniżej dwustu pięćdziesięciu. To się nie zdarzyło w zasadzie ani razu, a średnio utrzymujemy ponad trzysta osiemdziesiąt, co też jest genialnym wynikiem. No więc kiedy już wszystkie tytuły e-sportowe, te bardziej wymagające tytuły e-sportowe mamy przerobione, wypada zobaczyć, jak ten komputer poradzi sobie z najnowszymi tytułami. Przechodząc od Battlefielda piątego, który jest przez Was bardzo lubiany, kampania Ostatni Tygrys, na której testujemy cztery K z ray tracingiem, z D L S S-em, to średnio pięćdziesiąt sześć klatek na sekundę. Nie mamy sześćdziesięciu klatek! Nie mamy średnich sześćdziesięciu klatek! Z drugiej strony, jeżeli zejdziemy z czterech K do tylko dwóch K, to wynik średnich F P S-ów skacze już nam na siedemdziesiąt dwie klatki na sekundę i realnie możecie pograć, ciesząc się totalnie nieskazitelną rozgrywką. Idąc dalej, niestety było raz lepiej, raz gorzej, bo w zależności od tytułu te wyniki delikatnie się różniły. Shadow of the Tomb Raider w rozdzielczości cztery K z włączonym D L S S-em, z ray tracingiem osiągnęliśmy średnio czterdzieści osiem klatek na sekundę. W rozdzielczości dwa K było znacznie lepiej, bo dobiliśmy do siedemdziesięciu jeden klatek na sekundę, czyli bardzo podobnie jak w Battlefieldzie i tak sugerowałbym również zejście do rozdzielczości dwa K. Chociaż znowu, dropy czy też średnia klatek koło pięćdziesięciu też jest satysfakcjonująca. W najnowszych Star Warsach, czyli Jedi Fallen Order, na cztery K ustawienia epickie osiągnęliśmy sześćdziesiąt siedem klatek na sekundę średnio, zaś dropując po raz kolejny do rozdzielczości dwa K udało nam się uzyskać dziewięćdziesiąt osiem klatek na sekundę, więc rozgrywka była już turbopłynna i absolutnie można się było cieszyć tylko naprawdę fenomenalnie wykończoną grą i dość ciekawą walką albo uciekaniem, a o tym już mówił w swoim materiale Jędrzej z Zagrajnika i tak można przejść prawie całą grę po prostu uciekając. Ot taki psikus! Wracając jednak do tych nieco starszych tytułów. Wiedźmin trzy najlepszy, przetestowany w cztery K w ustawieniach Uber w Novigradzie udało się osiągnąć średnio siedemdziesiąt dwie klatki na sekundę z dropami do sześćdziesięciu trzech, czyli cały czas powyżej magicznej granicy sześćdziesięciu się utrzymujemy, co jak dobrze wiecie w tej lokacji jest naprawdę trudne. Dropując zaś do rozdzielczości dwa K udało nam się uzyskać średnio sto trzydzieści klatek na sekundę, z dropami co prawda do osiemdziesięciu sześciu, Ale kto by się przejmował? Wciąż jesteśmy grubo poza wymarzonym limitem sześćdziesięciu F P S-ów i w tym momencie nic Wam nie przeszkodzi przejścia Wiedźmina po raz piąty, albo i dziesiąty, jak Wojti na przykład. Assassin's Creed Odyssey cztery K epickie i dwa K epickie to odpowiednio pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt osiem klatek na sekundę, z dropami o dziwo naprawdę również niewiele się różniącymi, bo do czterdziestu dwóch i czterdziestu trzech klatek na sekundę. Cały czas jesteśmy bardzo blisko tej cienkiej granicy, ale wciąż powinno wystarczać, żeby cieszyć się tą grą na maksymalnych detalach. Nie mogło również zabraknąć Metro Exodus, który jest świetnym przykładem wykorzystania technologii ray tracingu, więc odpowiednio przetestowaliśmy ją w cztery K Ultra z włączonym D L S S, żeby zyskać jak najwięcej płynności, ale z drugiej strony po zobaczeniu wyników z D L S S-em w dwa K Ultra postanowiliśmy, że damy radę się nacieszyć tą lepszą grafiką, więc Deep Learning Super Sampling wyłączone i wyniki były następujące. cztery K Ray Tracing Ultra i dwa K Ray Tracing Ultra, pięćdziesiąt sześć klatek na sekundę średnio i sześćdziesiąt dziewięć, czyli podbiliśmy naprawdę bardzo, bardzo mocno. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o dropy, to wcale nie było dramatycznej różnicy. Odpowiednio trzydzieści trzy i trzydzieści siedem klatek na sekundę, czyli coraz bardziej zbliżamy się do cienkiej granicy trzydziestu klatek, po których no niestety wrażenia z rozgrywki już nie są aż takie przyjemne. Na sam koniec zostaje najnowsza produkcja od Rockstara, czyli Red Dead Redemption dwa, które wymagaliście również w ankiecie. I ciekawostka dla Was, pomiędzy najwyższymi a wysokimi ustawieniami grafiki, no, no nie wiem, czy jest różnica, ja jej nie widzę tak na dobrą sprawę, nie widziały też osoby z ekipy. Być może nie zawsze warto będzie wbijać na te super turbo najwyższe ustawienia. Jeżeli nie widać różnicy, to po co przepłacać w F P S-ach tak na dobrą sprawę? Dlatego też ta jedna gra będzie miała aż cztery wykresy, bo będzie i ultra, i wysokie, i odpowiednio idąc cztery K ultra wysokie, dwa K ultra i wysokie, to czterdzieści dwa do pięćdziesięciu czterech, czyli różnica dwunastu klatek na sekundę, a wizualnie totalnie praktycznie nic. Niestety, jeżeli chodzi o spadki, to tutaj były już dość dramatyczne, bo momentami odbijaliśmy się od dna dwudziestu dwóch klatek na sekundę i to jest najgorszy wynik w tym całym zestawieniu. Zmniejszając rozdzielczość oczywiście przeskok był widoczny, ale wciąż na dwa K ciesząc się rozgrywką. W ultra mieliśmy sześćdziesiąt siedem klatek na sekundę, a w wysokich dziewięćdziesiąt pięć. Znacznie większa różnica i tak można to już odczuć gołym okiem i uwierzcie mi, gra się naprawdę przyjemnie. jeden procent pięćdziesiąt cztery zapewnione, więc tutaj pełen luzik i to bym Wam zalecał, jeżeli macie naprawdę mocną maszynę, żeby z takiej konfiguracji korzystać. Nie zabrakło również testów syntetycznych, które jesteście w stanie przeprowadzić u siebie w chacie, więc odpowiednio przechodząc przez syntetyki Cinebench, trzy D Mark, P C Mark i Passmark uzyskaliśmy wyniki następujące. cztery tysiące osiemset trzydzieści cztery, czternaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt siedem, siedem tysięcy czterysta trzydzieści sześć i siedem tysięcy dziewięćset trzydzieści jeden.
Komora losowania jest pusta, <laughs> następuje zwolnienie blokady. No i jeszcze jedna rzecz na sam koniec, tak na dobrą sprawę, muszę powiedzieć, że jest ten drugi komputer z i dziewięć dziewięć dziewięćset K. Jak dobrze wiecie, ten procesor ma również wbudowaną, zintegrowaną kartę graficzną, więc na dobrą sprawę, jeżeli ktoś by chciał pograć w proste tytuły w stylu Counter-Strike, w stylu League of Legends, być może nawet jakiś Fortnite, to może się podpiąć do tego kompa z boku w trakcie, kiedy ja sobie na przykład gram na swojej maszynie głównej docelowej, on sobie może z boku tam w League of Legends w szachy na przykład zagrać. Podsumowanie! Moi drodzy, mam nadzieję, że już teraz rozumiecie, skąd taka, a nie inna decyzja, jeżeli chodzi o wyposażenie naszego studia streamerskiego w maszyny. Mam nadzieję też, że zrozumieliście różnicę pomiędzy dwoma jednostkami, która tak, pomiędzy głównym komputerem to jest symboliczna, znikoma różnica w modelu procesora, ale zasadnicza różnica, jeżeli chodzi o chłodzenie i ciszę, kulturę pracy, bo te komputery są totalnie tuż nad naszymi głowami. W zasadzie przy tym komputerze na co dzień przy jednostce, jak streamuję i oglądacie moje streamy, mam nadzieję, że tak, prawy górny narożnik, na tamtym kanale się one pojawiają, mikrofon jest tuż obok komputera, bo mam go nad ekranem, więc usłyszelibyście go. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o komputerach, linki do nich oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. My widzimy się w następnym tygodniu i oczywiście na wszystkich transmisjach. Wpadnijcie w każdy wtorek, każdy czwartek na kanale Dla Gracza. Prawy górny narożnik, tam są odnośniki. Do zobaczenia, na razie, cześć!